Dzisiaj na mojej konferencji gościem jest pan Piotr Całbecki, marszałek województwa kujawsko-pomorskiego, z którym przyznaję się, że współpracowałem wiele, wiele lat jako radny województwa kujawsko-pomorskiego. Zaczynaliśmy również jako radni, a po kolejnej kadencji pan marszałek Piotr Całbecki został także przeze mnie, przez nas wybrany marszałkiem województwa i pełni tę zaszczytną funkcję przez kolejną piątą kadencję. Dlatego też poprosiłem, żebyśmy mogli porozmawiać o mojej osobie jako kandydata wywodzącego się tu właśnie z okręgu wyborczego włocławskiego, który przepracował wiele lat w samorządzie, a dziś przyszło mi kandydować do Senatu Rzeczypospolitej. Moje hasło wyborcze w związku z tym z samorządu do Senatu. Myślę, że przy wsparciu innych, a szczególnie wyborców poszczególnych wymienionych przeze mnie partii, będę się starał o to, żeby godnie reprezentować okręg wyborczy włocławski w Senacie Rzeczypospolitej.
Bardzo dziękuję panie Stanisławie za te miłe słowa, bo to prawda, że z panem Stanisławem przeszliśmy bardzo długą drogę samorządowców i muszę powiedzieć, nie było to, nie była to łatwa droga, ponieważ zaczynaliśmy właściwie od zera. Proszę sobie przypomnieć osiemnaście lat temu, jak wyglądało chociażby to miejsce, a i wcześniej przecież jeszcze byłem radnym sejmiku, wtedy miałem okazję poznać pana Stanisława. Naprawdę perspektywa rozwoju brzmiała jakimś, była jakimś magicznym zaklęciem, którego do końca nikt nie rozumiał. No i staraliśmy się przez ten okres czasu nie tyle planować, ale potem wdrażać w życie najprzeróżniejsze projekty. Czy udało się zmienić nasze województwo? Myślę, że na pewno Państwo, mieszkańcy przede wszystkim naszego województwa, dokonując kolejnych wyborów przecież w naszym regionie, dokonali tej oceny. Ja nie jestem marszałkiem dlatego, że jestem taki mądry, mam takie zasługi, tylko dlatego, że tworzymy wspólną drużynę od wielu lat samorządowców, którzy konsekwentnie wdrażają w życie plan rozwoju. No i rzeczywiście województwo Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty to zupełnie inny region jak przed dwudziestu kilku laty.
Pan Stanisław jest osobą, która na sobie dzierżyła, dźwigała ogromną odpowiedzialność, ponieważ będąc wcześniej jeszcze parlamentarzystą, mając to ogromne doświadczenie polityczne, zdecydował się być samorządowcem, być radnym sejmiku. Musiał godzić dwie kompetencje, dwie, dwie odpowiedzialności. Po pierwsze, pierwszą to um, uczyć nas prawidłowego funkcjonowania w obszarze polityki, w obszarze samorządu, budowania zasad funkcjonowania demokratycznego, dialogu społecznego, a z drugiej strony jako osoba no, niezwykle wymagająca jako radny, stawiała zawsze nie, pyta, nie pytanie, czy można, tylko jak można i jak należy zrealizować takie czy inne cele, zadania. Ileż to było dyskusji na temat chociażby rozwoju obszarów, tego obszaru, który reprezentował, niezwykle ważnego Kujaw, tu Włocławka, pan Stanisław, kiedy rozmawialiśmy o drogach. Owszem, długo to trwało, ale kiedy już znaleźliśmy metodę, sposób na realizację tych inwestycji, Państwo wiedzą najlepiej, że tu w okolicy Włocławka dziś mamy ogromny front robót właśnie inwestycji drogowych, które właściwie błyskawicznie zmieniają jakość podróżowania, funkcjonowania na tym obszarze. I to jest zasługą naprawdę, muszę to po prostu powiedzieć, bo taka jest prawda, pana Stanisława Pawlaka, który nie tyle walczył o drogi, nie tyle stawiał zadania, hasła, tylko podpowiadał, jak je realizował. Sam będąc często na tych drogach, przyjeżdżając ileż razy na inwestycje, czy w miejsca, które należy zrealizować, to pan Stanisław był pierwszy, nie urzędnicy, nie pracownicy Wojewódzkiego Zarządu Dróg, tylko właśnie pan Stanisław. No i cóż, co jeszcze mogę powiedzieć? Pan Stanisław dla mnie był zawsze wzorem, który naprawdę w merytorycznej rozmowie, spokojnej, podpowiadał, jak zarządzać województwem, jak budować dobre relacje w regionie. Przecież również te ponadpolityczne. Pan Stanisław reprezentuje lewicę, jest krwi i kości prawdziwym przedstawicielem lewicy. Ale ja o poglądach trochę konserwatywnych reprezentuję dziś Platformę Obywatelską. Nigdy nie mieliśmy żadnej przeszkody, żadnego problemu, a wręcz odwrotnie, świetnie się uzupełnialiśmy z różnymi ideami, z różnymi pomysłami.
Bo tu potrzeba po prostu partnerstwa i pan Stanisław, kiedy będzie, życzę tego naprawdę i proszę wszystkich o oddanie głosu na pana Stanisława w Senacie, będzie taką postacią, która będzie reprezentować nasz region, co jest niezwykle ważne, proszę mi wierzyć, dziś kiedy, no można powiedzieć, mamy pełnię władzy w Warszawie, jest niezwykle potrzebny człowiek, który będzie w tym Senacie od drzwi do drzwi, od ministerstwa do ministerstwa prosił i wpływał na decyzje rządu, innych kolegów z parlamentarzystów, aby nasz region nie był pomijany, aby nasz region był doceniany, dostrzegany w decyzjach od obecnej ekipy rządzącej. A ile jest zadań do zrealizowania jeszcze i o ile będziemy prosić, o ile będziemy zabiegać środków chociażby finansowych z puli rządowej, puli K P O, a już nowej perspektywy przecież budżetu unijnego, polityki spójności, Państwo wiedzą sami najlepiej, jak wiele jest do zrobienia chociażby w samym Włocławku. Dlatego mm, y, mój apel dzisiaj jest po pierwsze taki, aby y, <clears throat> docenić pana Stanisława jako sprawdzonego, doświadczonego, ale niezwykle jeszcze o wielkim takim potencjale y, i y, samorządowca, polityka i człowieka, który będzie nas godnie reprezentował, aby poprzeć pana Stanisława w tych wyborach. Ja nie mogę oddać tutaj głosu, mógłbym się tutaj <laughs> przeprowadzić tylko dla pana Stanisława, bo naprawdę no, rzadko zdarzają się tacy ludzie, na których w ciemno można oddać głos, nawet nie zastanawiając się, znając tylko jego historię, fragment tego, co zrobił.
Szkoda.
No i po drugie, co jest równie ważne, już apel marszałka województwa, nie polityczny. Zachęcam wszystkich do pójścia do wyborów. Ja wiem, że są wakacje, że jest lato, jest ciepło. Trochę mamy przesyt już różnych wyborów, bo przecież jesteśmy świeżo po wyborach do Europarlamentu, ale to jest naprawdę ważny moment. Tak się zdarzyło, że tu trzeba dzisiaj jeszcze raz oddać głos. I bardzo o to wszystkich proszę, żeby frekwencja była taką, która da silny mandat panu Stanisławowi, ale przede wszystkim, żeby to było święto demokracji, żebyśmy nie byli obojętni w tego dnia. Ta jedna niedziela, ta jedna godzina naprawdę nikogo nie zbawi, a jest to niezwykle ważny moment, żeby wszystkim nam wzajemnie sobie pomóc. Dlatego mój apel drugi, idźmy do wyborów, idźmy, głosujmy i wybierajmy, każdy jak uważa. Ja już teraz nie jako marszałek, ale jako Piotr Całbecki bardzo zachęcam do poparcia naszego wspólnego kandydata tak zwanego porozumienia piętnastego października, który, mam nadzieję, zasiądzie w ławach senackich, no i będzie mężnie wspierał rozwój naszego regionu, tak jak robił to do tej pory w Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Trochę nam będzie szkoda, panie Stanisławie, już jest szkoda, brakuje pana w ławach sejmikowych, ale może to tak miało właśnie być, że będzie pan dzisiaj nas reprezentował w Warszawie, czego sobie i wszystkim nam życzę, a panu przede wszystkim dziękuję.